Dzień dobry, kochani.
Siemanko!
Witamy na Zdrapmasie dzień piąty. No i co, mamy 5 grudnia, także otwieramy okienka z numerkiem piątym, ale najpierw oczywiście przesuwamy sobie tutaj naszą choineczkę na piątkę. Dobra, krasnal oczywiście obecny. I co? Zaczynamy od kalendarza dla Lolka i szukamy, gdzie jest piątka. O, dobra, widzę. Tutaj mamy piąteczkę.
No ciekawe, co to będzie.
No. Oj, do środka weszło. Oj, właśnie tego się obawiałam.
Myślałem, że pusto.
<laughs> Ej, ale w sumie to jest taka...
Gumka. Pytanie, czy on nie zje tego.
Nie, on będzie się za tym patrzył. Ja mu rzucę. Lolek. O, już.
I poszedł.
Pobieg. <laughs> No. W sumie spoko, że taka inna trochę niż tamte. Dobra, to co? Teraz piąteczka w kalendarzu od mamy, tylko to drzewko stąd zabiorę.
To dawaj te drzewko.
Krasnala tu przestawię. O. No i gdzie mamy piąteczkę? O, dobra, tutaj. Mam nadzieję, że to widać na kamerce. O, widzę te fajne coś. <laughs> Znowu ten fajny płyn do kąpieli. Arbuz i ogórek, wiesz co? Sekunda.
Wszyscy czekają.
Dobra, jestem. <laughs> Teraz mamy arbuz i ogórek. A tu mieliśmy inny, lawenda i pomarańcza. Także teraz mamy inny zapaszek, także bardzo fajnie.
No.
Ja uwielbiam brać długie kąpiele, także mi się przyda. O, pyszna herbatka, tam to już wypiłam. Jest naprawdę bardzo dobra. I, o, jaki cukierasek. Świąteczny. Fajny, ale duży. Dobra, dziękujemy bardzo. I zamykamy piąteczkę. I przechodzimy do kalendarza spa. Ja to tu sobie trochę, wiecie, wezmę naprzód. I co?
Ja ci potrzymam.
Otwieramy.
Szukamy piątki, tak?
Tak jest. Gdzie jest piąteczka? Widzi ktoś?
Dobre pytanie.
<laughs> O, jest tutaj. Patrz, jaka duża.
O, ale jaka duża, no.
No, ciekawe, co tu będzie.
Ciekawe, co to będzie.
Uuu, duży produkt.
Masło na kanapki.
<laughs> Tak jest. O, i mamy masło do ciała.
A weź to otwórz. Zobacz.
Co zobaczyć?
Jaki kolor. Weź zamknij tu ten. No. O, czekaj. O, bo to trzeba odstawić. O.
O tak, dobra.
A weź te masło otwórz w kamerze.
Będzie pewnie za ten, no właśnie.
To odteguj go.
Tylko, oj, proszę. Prawie pół z tego jest puste.
No. Oszustwo.
Ale pachnie ładnie. Całkiem spoko.
Oszustwo.
No, to jest kalendarz jeszcze za taką cenę, to wiesz, nie ma co wymagać. Czekajcie, bo to krzywo weszło i nie mam jak zakręcić.
Dobra, odłóż to później to sobie.
O, dobra. Zakręcamy. Superancko, masełko do ciałka jest. No i co? Dzisiaj drapie Szymon, także daję mu kopertę z numerem 5. 3 kalendarze również lecą dla niego. No i jeszcze jakieś zdrapeczki, także widzimy się na macie.
Dobra, małe turbulencje. No i co? Jak widzimy się na macie, to widzimy się na macie. No i co my mamy? Oczywiście piąteczkę. I co mi Paulina przygotowała dzisiaj?
A?
Co tu jest? Super siódemka z numerkiem 73. Krzyżóweczka. Dobrze, że mała. To nie będzie dużo drapania.
No wiedziałam, że ty nie lubisz.
O, playbuczek. Jaki numerek?
No.
U, jedyneczka będzie wygrana.
Special for you. <laughs>
I co mamy? Wow zdrapkę z numerkiem 3. <clears throat> Do tego Crystal Cash z numerkiem wyostrz się 24.
Wigilia. No.
No i co? 3 świąteczne kalendarze, te same numerki.
No i 3 kalendarze.
Piątka, dziewiątka i 17. Dobra, kalendarze na bok. Koperta na bok. No zobaczymy, co będzie, jaki bonus w kopercie.
No.
Dawaj, zaczynamy od super siódemki.
Tak jest.
Co? Lecimy z zoomikiem. No i lecimy. Szukamy tej siódemki. Ja bym chciał zieloną.
No to poprosimy.
A mamy trójeczkę, ósemeczkę, czwóreczkę, szósteczkę, piąteczkę. No i co? Dwójeczka i dziewiątka.
I nie ma.
Tu kontrolne, o, mamy różne. To leci do pustaków.
No to proszę bardzo, krzyżóweczka.
No to lecimy z krzyżóweczką, ale co, krzyżóweczkę chyba trzeba trochę oddalić. Zrobić turbulencję. Oj, dobra. Samolot niech wyląduje. I lecimy. I co my mamy? D, U. D, U. Dobra, U jest. No co jest? Weź się oczyść. Dobra. D, U.
Powiem Ci, że po tym kalendarzu dla Lolka to my będziemy mieli w domu wysyp piłeczek różnych.
Że. No. No.
My już teraz chodzimy, to się potykamy. <laughs> Bo nie dość, że miał swoje zabawki, to jeszcze teraz codziennie, wiesz, jakąś nową dostaje, nie?
Mhm. O i T.
D, U miałeś? Czekaj, ja tu wezmę jakiś ten do pokazywania.
O, T, T, O, O.
Będę Ci pomagać. O i T.
O, jeszcze tu, tu razem z T. I tu mamy jeszcze T, tu mamy O. Dobra.
Step. Tutaj.
Jeszcze T. No i chyba tyle. Tu już nic nie ma, co ja tam szukam.
Kontrolnych chyba. <laughs>
O tak. Z i P. Dobra, Z-kę mamy. Gdzieś jakiś ten drapak dziwny jest.
Tak? Chcesz spróbować drugi?
Nie, wolę nie.
Nie wiem, bo właśnie nie wiem, który jest lepszy. Mamy dwa różowe tutaj i nigdy nie wiem, który to jest ten dobry.
No dobra, dawaj. Z i P. U, to ten co ryje, to ten był ten taki słaby.
No to zabieram.
Tym zawsze <clears throat> ostatnio drapaliśmy. Dobra, rozpraszam się. Z i P.
Tu jeszcze mamy P.
No i chyba wszystko.
No dobra, następne. O, A i C. Lubimy A.
O, licz. <laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem.
7.
To i tak jak na taką małą zdrapkę to dużo A.
No.
Bo przeważnie w tych większych było około 12 zawsze chyba.
W tych większych było tam około 10 może.
Coś 10, 12, no.
Różnie, zależy, nie?
Jak będę drapał krzyżówki, to ja będę liczył.
No.
Derki A i będziemy sobie porównywać. Oczywiście nie będziemy tego rozpisywać, tylko tak z pamięci.
No co? Taka osoba. <laughs>
A i C.
Wszystko.
Dobra. Następne. N, M. N i M. M mamy. O, patrz, jak N.
No.
Dobra, tu mamy M.
No i chyba tyle.
Tyle. J i G. J mamy tu. Dobra, od góry, bo się pogubię. Tu mamy G. Nie, no to jeszcze takie krzyżówki za 3. Maksymalna krzyżówka, jaką mogę drapać, to jest za 5, bo tych większych to ja tak oczopląsu dostaję, no.
Oczopląsu dostajesz. No.
Jeszcze taką za 5 to jeszcze tak ujdzie, nie?
Mhm.
Ty lubisz te większe.
No tak. <laughs>
Zobaczysz, kupię ci na urodziny.
Nie.
Paczkę krzyżówek. Będziesz drapać na live. Tak będzie.
To zostawię po dwie literki. I tak to pewnie zejdzie.
Nie, zrobimy tak, że ja ci na live dam tą paczkę i widzowie zdecydują, czy mamy ją...
<laughs>
A, na live, tak. Na live zdecydują, czy mają przygotować.
No. Tak, no.
<laughs> Tak, będzie przerwa techniczna, pół godziny.
Przerwa techniczna. <laughs> 3 godziny później live.
<laughs> J, G. Nie, to najwyżej posta na społeczność się wrzuci. No, coś pomyślimy.
Mhm.
Dobra, czekaj, bo ja tu jakąś literkę mam. W i F.
<laughs> By ominął.
W, F. Najwyżej na społeczność się wrzuci. Czy przygotowywać, czy nie.
Czyli to już jest pewne, że to będzie krzyżówka.
Tak. A jaką byś chciała? Jeszcze masz, jeszcze nie kupione, więc jeszcze masz wybór.
Na live'a żadną. <laughs>
W, W.
Patrz, masz V i X, o matko.
No, ja szukam W i F.
WF.
Chyba tyle.
Nie, tu masz jeszcze.
O, dobra, nie widziałem. H, P. No, bo a propos tej paczki, no to wiesz, jakby z twojej rodziny, no to daję ci jeszcze wybór. O, mamy pierwsze słowo.
O, dziękuję. <laughs> No nie wiem, no właśnie, no.
Jaką paczkę byś chciała zdrapać, no?
No. Dla przyjemności to bym bardzo chętnie chciała taką paczkę krzyżówki sobie zdrapać, tak o.
Mhm.
Ale na live'ie może być ciężko po prostu.
Co?
No.
R, I. Przecież będziemy razem, w sensie ja ci będę pomagał.
No tak, ale to będzie strasznie długo trwało przecież.
No to tam mówię, o, mamy drugie. Yard, ale chodzi mi o to, że Owszem, będzie długo trwało, no to tam mówię, że można jakąś inną, no bo to nie wiem, czy widzowie by chcieli siedzieć 3 godziny na live.
To ja mam pomysł. Kochani, dajcie znać, jaką paczkę zdrapek byście chcieli na moim urodzinowym live. O. I zobaczymy, co widzowie powiedzą.
Możesz jeszcze na społeczność wrzucić posta.
Tak.
Głos, ankietę jakąś.
Ale właśnie nie wiem, między jakimi zdrapkami. Może lepiej poczekać, aż widzowie napiszą w komentarzach, jakie preferują i wtedy można zrobić ankietę i będzie głosowanie, żeby wiesz, zobaczymy, ile będzie, wiesz, propozycji w ogóle, nie?
A. Aha. Pusto. Pustak.
Pusto? No dobra.
Pustaczek.
No to masz Crystal Cash.
Dobra, to tu co robimy? Zooma tak? Czy jak? Czy... Nie, dobra, widać, widać, zostajemy. Teraz po kontrolnych. No tu kończ twoją wenę, co mówiłaś.
A co ja mówiłam?
Że widzowie zdecydują, coś tam, coś zrobisz.
A. No widzowie zdecydują. A w ogóle kiedy my w końcu tego live robimy?
A nie wiem.
15 to wychodzi?
Nie wiem. Nie mów konkretnej daty, damy znać, no.
Damy znać jeszcze. No.
Dobra. I co wygrywa? 31, 29, 9, 40, 0, 4. Mamy 17.
O, widzę trójkę. A, to na końcu.
Ja też widzę trójkę.
<laughs> Myślałam, że z przodu.
13. 34. O, jedyneczka. Czy ta wygraną? 35. Teraz tu się wstrzelić. Szósteczka. 38. 33. 21.
O, już myślałam, że 9.
I ósemeczka.
Kurczę.
14. Siódemeczka. Ciężko się go drapie. Aż...
No bo to taka warstwa, taka wiesz, złoto, srebrna.
No. 32.
Niestety.
19. I 18. Dobra, ostatni rządek. Dwójeczka. 15. Zaraz, nie wiem, nie, tu góra dół, mogę lecieć ciągiem. 16.
Aj, blisko.
28 i 27.
Na dole chyba będą.
Pusto, tak, na dole. TOG, kolejny pustak.
No to może jakieś wow?
No, czy wow? Będzie wow? Dobra, robię zooma, żeby lepiej było widać. No i lecimy.
Ło, jaki rozpęd.
Poleciał ciągiem. 48, 31, 19, 44 i 32. No to szukamy. Mamy 36.
Tu masz pomiędzy.
No właśnie temu się wstrzymałem. 46, 56, 12 i 27. Dobra, dalej. 33, 11, 17, 37 i 45. No, oboczki, oboczki.
Blisko.
42, 38, oboczek znowu, 15 i 35. Dobra, ostatni rządek. 28, 49, oboczek. Kolejny obok, patrz, co się dzieje.
Jest! Czekaj, czekaj.
Wow! O, szukała dzwonka.
Jest. A mówiłam, a może jakieś wow? <laughs>
I 14. I co tu mamy? 5 dyszek!
Wow! Co ty gadasz?
No, ładnie, ładnie. Która wygrana stopnia?
Ja cię. Szósty.
Szóstego.
No pięknie.
5 dyszek. Bardzo ładnie. Trójeczka, patrzcie, trójeczka się spisała. Dobra, to lecimy kontrolne, to pomiędzy mówisz, tak?
Pomiędzy, tak, no. Ale 5 dych to my tu nie mieliśmy chyba. RR.
R, R. Dobra, to 5 dyszek elegancko.
Superancko. I teraz pytanie, jak chcesz zostawić playbooka na koniec i zdrapać sobie najpierw te kalendarze i kopertę?
Tak, tak.
Okej, tak myślałam. To masz kopertkę.
Tak chcę.
Otwieraj, co tam jest.
No i co wylosujemy?
Ale to zdrapka, co?
Odsumuję. No zaskoczyła.
Zaskoczyła pięknie, no.
No jak zwykle ja muszę sobie się wspomagać drapakiem.
Dobra.
Otwieramy, otwieramy. I co my tu otworzyliśmy? Jedna? Jedna.
Możliwe? Nie wiem. Ja ci mówiłam, że może być jedna, dwie.
Pusto, nie ma. Patrzcie, pusto. Dobra. Lecimy laki koniczyny i szukamy baranka.
Nie ma reguły. <laughs>
Jaki numerek? Piąteczka.
No tak, bo dziś piąty.
Bo dzisiaj piąty.
Dokładnie.
Dobra, czego my szukamy? Biedronek.
Baranku. W prawo.
Czekaj, czekaj, bo tu się...
Zaraz kontrolne pójdą.
Dobra. Widzicie, widzicie, jest elegancko. Co mamy? Kapelusz, palma, słońce, nuta. I zaraz pójdą kontrolne. Klucz. Żółw. Dobra. Klucz, żółw. Tu czy tu, tu czy tu. Jest biedronka!
O, jest! Super, no.
Dobrze, dobrze. Druga będzie wygrana. Zegar, cytryna i wiśnie. No i dobra, sprawdzamy tą biedroneczkę.
No, sprawdzamy.
Piątaczek.
Zwrocik, dobra.
To jak te kontrolne się nazywają? AAA. Elegancko. To do wygranych.
Ja poproszę kalendarzyki i drap piąteczkę.
No to lecimy po kolei kalendarzyki. I drapiemy piąteczkę w piąteczce.
O, ono?
I mamy bałwanka. Ta piąteczka nic nie dała niestety. To szukamy tej gwiazdki, gwiazdki. Tu mamy kożuch.
No i ostatnia.
No i ostatnia. Skrzat.
Skrzat.
No dobra.
Dobra.
No to perełka.
Creme de la creme. Playbuczek.
Zobaczymy.
Z numerkiem 1. Musi dać wygraną. Ale to wow zdrapka to zaskoczyła fest.
No i widzisz, było wow.
No.
<laughs> Nie dość, że napis jeszcze wygrana, fajna.
Dobra. Tu mogę ciągiem? Mogę.
Tak. Kontrolny masz dopiero na samym końcu.
Dobra. Dawno nie drapałem playbooka. W ogóle u nas ciężko jest dostępny ten playbook.
No.
No i co szukamy? 25, 3, 6 i 14. No to szukamy. A mamy oboczek. 20. A już myślałem.
6 oboczek. <laughs>
Oboczek.
O!
Jedyneczka. To jak jest jedynka w jedynce, to musi być wygrana.
To już jest znak.
Wierzę w tą zdrapkę.
<laughs>
Kolejny oboczek. I 12. Dobra, widzicie dalej, widzicie, ale coś się tu rozmazuje. Dobra. 21.
No.
Mamy siódemkę.
Jest! Kochani, playbook też wygrany. Ja nie wierzę, co za odcinek.
Ja wierzę w jedynki. Mówiłem, to było przeznaczenie.
I powiem ci, wiesz, że chyba będziemy na plusie, no.
Będzie plus. No, a pytanie, co będzie w playbooku. Kolejny oboczek.
No, playbook umie zaskoczyć fajnie, nie?
Jak już na pierwszej stronie była wygrana, to może być fajnie.
No. Nawet jak będzie zwrot i tak będzie super, ja się będę cieszyć, więc...
No pewnie. 13. Dobra, to lecimy dalej.
A jak coś więcej, no to jeszcze lepiej.
Siódemki i rubinu.
Rubin.
Dobra.
I <laughs> Twój też się zwiesiła.
I myślę, że szukamy dalej. O, nie widzieliście kufra?
Dobra, ale kufer.
Widać kufer perfumy. Mamy siódemeczkę.
Druga wygrana.
Druga wygrana.
Dobra.
Bardzo ładnie. Perełka. Portfel. O, już dzwonek widzę przestawiła wyżej, bliżej.
<laughs> Bliżej, bliżej, bliżej.
Druga siódemeczka.
Widzisz?
Bardzo ładnie.
Dobrze, że przestawiłam.
Czyli mamy trzecią wygraną.
No.
I worek. Dobra. Na chwilę obecną mamy 3.
Dobra, czyli tu dwie. No.
I szukamy szmaragdowe 7. I my szukamy...
Może w końcu znajdziesz te trzy siódemki?
A, trzech siódemek, tak?
<laughs> Tak, to chyba nigdy nie wygraliśmy.
Mamy jedną. A czekaj, ja tak będę robił. Nie, jak ja to zrobiłem?
W całości jedziesz. Jest!
2, 3.
Jest! Patrz! Ale...
Która? Czwarta wygrana.
Tak, ale chodzi o sam fakt, że my tu chyba nigdy tych trzech siódemek nie znaleźliśmy, nie?
Tak, tak, tak.
To my się tak cieszymy. No, dwie.
Dwie siódemki niestety. Gra trzecia, jedna, druga, no dwie siódemki. Teraz gra czwarta, jedna siódemeczka.
No, jedna.
Ale bez kitu my nie znaleźliśmy tutaj nigdy siódemek.
Tak, no. W ogóle fajny ten odcinek jakiś, nie wiem.
Tu też tylko jedna niestety.
Jedna, druga. Aj, blisko, blisko. No i gra siódma. I tylko jedna.
Jedna.
Czyli mamy ile już wygranych?
Dobra. 4.
4.
4, 4.
Dobra, to lecimy do ametystowej.
Ametystowej. No szukaj parek.
No to lecimy, szukamy parek. Perła, kufer. No nie tym razem. Lustra 2.
Piąta wygrana.
Dobrze. Worek, perła. Tu mamy zegarek, korona. Pierścionek, moneta. Ale już jak jest zaciekawiona, już siedzi, patrzy, oczy.
Oczek 5 zł.
No.
<laughs>
Pierścionek, zegarek. Sztabka, nie, no to złoto.
No sztabka złota, no.
No sztabka złota, no. Kufer i portfel. I korona i złoto.
No.
Dobra, mamy na razie 5.
Czyli tutaj mamy tak, jedno na tej stronie.
Jeszcze dwie strony. No, co tu się wydarzy dalej? Tu musimy znaleźć 3 identyczne symbole.
Tak jest.
No, niestety dwa prezenty. Tu 3 różne. Lecimy dalej. Tu mamy 2 razy perfumy. 3 różne. 3 różne. No dobra, lecimy, lecimy. 3 różne. 3 różne.
Trzy różne.
3 różne. Płyta się zacięła. 3 różne.
<laughs> I dwie podkowy.
I dwie podkowy.
Dobra.
Dobra. No to tu trzeba uważać. Co lecimy najpierw wygrywający symbol. Mamy koronę.
Korona.
No to szukamy korony.
O! Pauza.
Pauza.
Dobra, kochani, już jesteśmy z powrotem.
No i lecimy z drapingiem dalej, dalej.
Szukamy tej korony.
No.
No, szminka.
Mamy szminkę. Ja tak nie zdrapuję do końca tych symboli, bo się boję, że kontrolne polecą.
Boisz się, gdzie są, z której strony, no. Albo z lewej, albo z prawej. Ale wydaje mi się, że będą z prawej, wiesz, bo po lewej masz za mało miejsca.
Mamy kufer. Mamy koronę!
Szósta.
Szósta, ładnie.
No to można się domyślać, co będzie. Albo 60, albo 30 pewnie.
Złoto.
Oby to drugie.
Pierścionek.
Znaczy nie.
Perfumy.
Oby 60, nie wiem, w jakiej kolejności powiedziałam.
I lustro. No dobra.
No dobra, zdrapku emocji, ja chcę coś powiedzieć.
Ostatnie.
Bo coś mnie ciekawi.
No.
O, takich tu już nie ma nawet. <laughs> Wiesz, co mnie ciekawi?
Nie ma, nie ma. Co ci ciekawi?
Czy był taki playbook, czy komuś się trafił, że wiecie, że na każdej stronie wszystko było wygrane. I patrz, ile by to było wygranych?
No. Nie wiem. Dużo.
31 tu jest szans na wygraną, czy ile?
Nie wiem.
55 szans na wygraną. 55 wygranych, pomyśl sobie, nie?
Taki cały playbook, no.
No, to byłoby piękne.
Dobra, szukamy po kolei teraz.
W pierwszej była ta siódemeczka. No, ile, ile?
No co pod siódemeczką?
Piąteczka, dobra.
Piątaczek. To teraz tu mamy też siódemeczkę.
Nawet dwie.
Też jest piątaczek.
Drugi piątek.
Tu jest piątaczek, czyli mamy 15.
To już 15.
Teraz tu trzy siódemeczki były.
Czyli 20.
20.
Dwa lustra na następnej stronie.
Dobra, dobra.
No, 25.
25.
No i na końcu koronka chyba, nie?
Tu nic nie było.
Nie, to nic.
I tu korona. Trzy dyszki.
I mamy 30 zł.
I kontrolne lecą.
I ja się bardzo cieszę.
BBB.
Wiesz co ja ci powiem? Mamy plus, bo tak, ja sobie, znaczy tobie przygotowałam na 55 zł
Mhm.
zdrapeczki, plus do tego była jedna w kopercie, no to wychodzi 60, tak? Tych kalendarzy no nie liczymy, tak? Bo nie drapiesz całej, tylko jedno okienko, więc
No tak, bo to jest czyli z 60, tu mamy 3 dyszki, tu mamy 5, czyli 35, to jest 50, 85, z 60.
i 50, 85, no pięknie. A ja zadzwonię jeszcze raz? Haha, ale dzisiaj podzwoniłam.
Dobrze.
Ja się bardzo cieszę.
No.
Superancki odcinek.
Ale ta wow zdrapka dała czadu.
No, mega fajna.
Ładna, ładna.
Perełka ustrzelona. No i co, kochani, mamy nadzieję, że nasze zdrapmasy Wam się podobają. Możecie pisać właśnie pod tym filmikiem, na przykład jaką byście chcieli paczkę zdrapek na moim urodzinowym live'ie, który właśnie prawdopodobnie będzie 15, ale to jeszcze potwierdzimy wszystko.
Na społeczności.
Tak jest. No i co? Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka i życzymy Wam cudownego dzionka. Także buziaki, pa pa!
Siemanko.